Powiedz mi, Kasia, nie przejmujcie się, nie, to się wytnie. Kasia, powiedz mi, czy prywatnie, Kasia, jesteś ze mną?
Tak, jestem, jestem.
Prywatnie mogłabyś się zakochać w takim facecie, jakim jest Jan Paweł?
No, zastanów się.
To są te pytania, z czego słynny jest ten program. Myślę, że należą się brawa.
Wydawało mi się, że nie. Wydawało mi się, że nie, ale kiedy obejrzałam ostatnio parę odcinków, zachwycił mnie. Ja uwielbiam, jak Bartek udaje, czy Jan Paweł udaje, że umie coś, czego nie umie. Co zdarza mu się w każdym odcinku. Udaje, że umie po francusku, udaje, że umie tańczyć, udaje, że umie tłumaczyć z tureckiego na polski.
Mi się najbardziej podoba, jak on wchodzi, szczęść Boże, ja na hazard, dzisiaj poker. A, poker to jest ta sytuacja, że jeden się chowa, reszta szuka.
A, tak, no właśnie. Tak.
Bartek, zazdroszczę ci, bo to jest tak dobre, jakbym to ja pisał.
Rozumiesz?
Nie, to jest wspaniałe.
Potem wygrywa i wygrywa zawsze. I wygrywa. I w związku z tym chyba mogłabym się w nim zakochać.